To jest ekran wyboru postaci. Chcesz zagrać jako Kapitan Ameryka? Ustaw nową figurkę postaci Marvela na czytniku Disney Infinity. Możesz zdjąć go w dowolnej chwili, ale i tak będzie dostępny w trybie pojedynku. Aby dodać postać Marvela do stałej listy w trybie pojedynku, umieść jej figurkę na czytniku Disney Infinity. Brakuje ci jakiejś figurki postaci Marvela? Nie martw się. Możesz grać postaciami próbnymi, żeby wypróbować nowych zawodników. Jeśli zalogujesz się na konto Disney, co tydzień będziesz mieć do wyboru inne postacie próbne. Możesz także tymczasowo odblokować dowolną postać w trybie pojedynku za pomocą żetonów próbnych. Aby je zdobyć, wystarczy grać. Na początek otrzymasz kilka żetonów próbnych, żeby wypróbować nowe postacie. Kiedy wybierzesz swoje postacie, można zacząć walkę.
No jak przed chwilą widzieliście, możemy sobie teraz możemy wybierać figurki w postaci Pole Bitwy Marvela. Dziwne. O, teraz dopiero. Mam teraz jeszcze Thora, którego niedawno kupiłem. Czarną Wdowę. I Ironmana, którego też kupiłem niedawno. Więc oczywiście po prostu będziemy po prostu grać różnymi postaciami Marvela. Możemy grać Hulkbusterem razem. Pokażę wam na przykładzie. Jeżeli
Masz wejściówkę na imprezę z Iron Manem.
X-em, trójkątem się zmienia na PS-ie.
Co u ciebie?
Walka. Ekstremalny.
Przybył Rocket! Zabawę czas zacząć!
Czekajcie, kogo jeszcze mogę dać? No, mam wszystkie postacie, które są nam potrzebne. Ale czekajcie chwilę. Mam chyba pewien pomysł. Mam jeszcze Ant-Mana, którego niedawno dostałem. I postać, która jest wrogiem w filmie Avengers. Ultrona wezmę. Weźmiemy jako ostatniego.
Znów jestem gotowy.
Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czekajcie chwilę, jeszcze mam tutaj dyski mocy i I bierzemy na środek, żeby pokazać wszystkim mocno. Zobaczcie, o, teraz wszyscy będą po prostu.
Losowa postać.
Więc zagramy osobą postacią, więc się po prostu nie będziemy wiedzieli, gdzie będziemy i to będzie losowe. Więc zaraz poczekamy chwilę. I zaraz zaczynamy. Normalnie jest tutaj szybciej niż u mnie na konsoli wcześniej.
Nowhere. Niebezpieczna placówka na samych obrzeżach galaktyki.
Masz wejściówkę na imprezę z Iron Manem. No to fru!
Rany, tutaj się roi od dziwaków!
Należy usunąć wszelką niedoskonałość.
Dobra, gotowi?
3, 2, 1.
3, 1. Lecimy! Jak ona postać tutaj Nowhere spadnie, to po prostu możemy... Przebijemy tutaj.
Masz coś na tego?
Chwila. O kurde, dobra, chwila. Powiedz się. Lecimy, mamy lot.
Zaraz cię usunę.
O, klikamy, klikamy, klikamy. Iron, dobra.
Jestem tu odsunięty.
Irytujesz mnie.
Ale to nie grałem, więc nie fajnie pamiętam.
Zniszczę cię za to.
Przegapiłem coś?
Dysk mocy dostarczony.
Mocy, dobra.
Nie poddaj się.
O, nie można się zrobić. Dobra. Gotowy.
Ani drapnięcia.
Odpalaj!
Trzymaj garść naładowanych cząstek.
Uwaga, znikajcie!
Twoja ignorancja mnie zasmuca. Więc występujesz przeciwko mnie.
Knockout.
To musiało boleć, nie?
Nie będę tolerował twoich działań.
Może powinienem wezwać wsparcie.
Mamy Iron Mana, ja go pokonam, ja go pokonam, ja to czuję, ja to czuję.
To było wredne.
Teraz poznasz smak.
Nie fair.
Teraz.
Płonie pod
Zbliża się dysk mocy.
Pozbędę się ciebie.
Nie popsuj mi dzisiaj nastroju.
Ja też spadłem.
Mało ci jeszcze?
Knockout.
I co, zażyło głupie ryło?
Iron Man wygrywa.
Drużynowa dominacja.
Iron jestem zwycięzcą.
Nie ma to jak zwycięstwo.
Te walki są objazdowe, to się podobno jeszcze za nie monety, więc można wygrać fajnie, grać tego. Możemy przechodzić rewanż lub jeszcze wrócić do menu, żeby grać jeszcze raz. Ale zaraz będziemy właśnie przechodzili fabułę i to zaraz pojawi się wam nagranie. Nie z Marvela. Poczekajcie chwilę. Teraz sobie jeszcze chwilę pogramy. Gramy i zaraz będziemy się teleportować.
Nowhere. Niebezpieczna placówka na samych obrzeżach galaktyki.
Ruszamy się zabawić? Koniec zabawy.
Dwa starty kontra Racket, Rakul.
Rany, tutaj się roi od dziwaków!
Też tego chciałem kupić, ale nie drogi. I Ultrona. Więc
3, 2, 1.
zwycięży.
Twoje liczne niedoskonałości obciążają moje procesory. Zniszczę cię za to.
Dobra,
Jeśli się zastanawiasz, to owszem, celowałem w ciebie.
Zaraz cię usunę.
Czekaj trochę.
wróg pokonany.
Dysk mocy dostarczony.
Twoja porażka wynika z logiki.
Dobra, mam dysk mocy, kosmiczny
Kosmiczny sześcian jest aktywny.
Bardzo dobrze.
Nie zawaham się zwyciężyć.
Knockout.
Cukiereczek!
Irytujesz mnie.
Cukiereczek!
Śmiesz atakować Ultrona?
Ani draśnięcia. Zapamiętaj tę chwilę.
Knockout.
O, fajne to było.
Drużynowa dominacja.
Nic dziwnego, że jestem bożyszczem milionów.
<laughs> Bardzo spoko Stark. Widzicie, dostaliśmy monetę i po prostu wracamy.
Wyznaczono cię do wzięcia udziału w surowym programie treningowym. Możesz to uznać za zaszczyt, bo mało kto spełnia rygorystyczne kryteria tarczy. Pora przedstawić ci sparring partnerów. Kilka znajomych twarzy, które nauczą cię wszystkiego, co potrzebne bohaterowi. Dyrektorze Fury, czuję się zaszczycona.
Zobaczymy, czy nadajesz się do tarczy.
Zaczynajmy.
Ruszamy się zabawić?
Dzięki technologii tarczy nad głowami wrogów zobaczysz czerwone wskaźniki. Tarcza oznaczyła ciebie i twoich sojuszników niebieskim wskaźnikiem. Przejdźmy do walki. Podstawowy atak to seria trzech ciosów.
Naprawdę? Chcesz ze mną walczyć? Wow! To było wredne.
Trudno było cię pokonać.
Będę spuszczał łomot, dopóki moc mi nie...
Kiedy wróg cię atakuje, blokuj ciosy, żeby uniknąć obrażeń.
Nieźle, ale odpowiedź ci się nie spodoba. Może powinienem wezwać wsparcie.
Co ty wyprawiasz?
O, fajne to było. Kto następny?
Jedziemy.
Jeśli przeciwnik blokuje ciosy, możesz przełamać jego obronę chwytem.
Jak leci? Komuś tu się przyda wizyta u psychologa.
Jeśli przeciwnik jest zbyt daleko, masz inne możliwości.
Tak się to robi. Uważaj!
Czas się pożegnać.
Uważaj, gdzie z tego celujesz. Nieźle. Musimy to powtórzyć.
Nie zawiodę.
Jeśli podniesiesz przedmiot, możesz nim rzucić w przeciwnika.
To wielki zaszczyt cię spotkać. Śmiesz uderzać Thora? To lekkomyślny czy.
Kolejne zwycięstwo Ameryki.
Zajmij się teraz ładowaniem ataków specjalnych.
Żmijo.
Zbliż się do przeciwnika i skorzystaj z ataku specjalnego.
Ciężko!
Trzymaj się.
Każdy bohater ma wyjątkowy atak specjalny, więc wypróbuj je wszystkie.
Zemszczę się na tobie. Na brodę Odyna!
Nieładnie tak.
Dobra walka. Czuję się jak po uczcie.
Nie przeciążaj się. Dbaj o swoje zdrowie.
Tak to się robi.
Ant-Man, do usług.
Pora stanąć do walki z jednym przeciwnikiem.
Zbliża się twój największy koszmar! Nie wcinaj się!
Walczysz po złej stronie.
Co to, to nie.
Ej, już się tak do mnie nie le!
Masz już dość. Mamy to z głowy.
Gratulacje! Z takimi umiejętnościami może pewnego dnia zastąpisz dyrektora Fury'ego.
Nie rób tak!
Możesz już korzystać z modułów treningu zaawansowanego tarczy. Jeśli chcesz, to wyjdź. W każdej chwili możesz wrócić. Twoje szkolenie nie będzie kompletne bez zaawansowanych technik walki.
Cześć, jestem Spider-Man. Zaraz będziemy się bawili jak nigdy dotąd.
Obronę przeciwnika da się przełamać, więc nie trać nadziei, kiedy blokuje ciosy.
Ruszajmy po nowe przygody. Wow, nie spoufalaj się za bardzo.
Masz za swoje.
To skąd się wzięło? Lepiej się wycofaj, jeśli nie chcesz żałować.
Tak się to robi. Gratulacje. Atakuj z góry, żeby zaskoczyć przeciwników.
Załatwię to bez problemu, ale pewnie już o tym wiesz.
Walczysz po złej stronie.
Masz to w małym palcu. Przejdźmy dalej. Naciśnij przycisk w odpowiednim momencie, żeby włączyć pułapkę.
Ze Spider-Manem się nie zadziera. Każdy ci to powie.
Pierwszy rzęd na to. Zrobiłem co trzeba.
Do zobaczenia! Na szczęście dzięki masce żaden robak nie wpadnie mi do ust.
Gratulacje, ale nie spoczywaj na laurach. Ta sesja treningowa dotyczy dysków mocy.
Niech mi ktoś podskoczy.
Zbliża się dysk mocy.
Przy użyciu dysków mocy możesz wezwać potężnych sojuszników. Podnoś je, kiedy tylko je zobaczysz. Ktoś zabrał ci dysk mocy? Odepchnij przeciwnika, żeby go odzyskać.
Kto to był?
Zabierz go, zanim zrobi to ktoś inny. Kiedy dysk mocy się naładuje, aktywuj go.
Nadlatuje Iron Patriot.
No, dość tego.
Nie będzie się tak wyrywał. Każdy obywatel zrobiłby to samo.
Nigdy nie wiadomo, co zrzucimy na pole walki, więc rozglądaj się za rozmaitymi dyskami mocy. Czas przejść do zaawansowanych ruchów obronnych.
No to
Kontra to jeden z najpotężniejszych manewrów obronnych, jakich możesz użyć.
Puk, puk. Jest tam kto?
To nie koniec.
Puk, puk. Jest tam kto? Nie sądzisz, że twoja reakcja była przesadzona? A masz! Bardzo urocze, serio. Zapamiętaj tę chwilę.
Mam tego dość.
Cukiereczek!
Jeszcze nie zostałem pokonany. Koniec tej walki. To w ciebie wstąpiło. Trudno było cię pokonać. Za kogo ty się masz?
Czas się zdrzemnąć.
Tak to chcesz załatwić?
Nie wkurzaj się.
Muszę coś z tobą zrobić.
Dość już tego.
Zapamiętaj tę chwilę.
To nie koniec.
Jest tam kto?
No to nie.
Nie wkurzaj się.
Masz za swoje. Dość już tego.
Może powinienem wezwać wsparcie.
Co ty wyprawiasz? Co w ciebie wstąpiło? Walczysz po złej stronie. Mam tego dość.
A masz! Czas się zdrzemnąć.
Nieładnie.
Mało ci jeszcze?
Za kogo ty się masz?
Czas się zdrzemnąć. Dobrze ci tak.
Tak to chcesz załatwić? To koniec tej walki.
Mogło być gorzej.